Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj 20 maja. I co? I jednak się przydało. Mówię, nagram filmik. Niby wymiana oleju, ale coś się może ciekawego przytrafić, coś się może można dowiedzieć. No i co? I okazuje się, że po pierwsze w tym filtrze powietrza nie mam takich gąbek. Nigdy ich nie było, dlatego ja na to nie zwracałem uwagi, a widzicie, ci co wy macie, to podpowiedzieliście. Dlatego ja sobie je dokupiłem. No, puste sitko. Tam tylko jest. Teraz proszę bardzo. Na Allegro miałem wykupionego Smarta i sobie zamówiłem wszystko, co mi trzeba. Okazało się, że teraz paczka mi przyszła z Mizaru. Konto na Allegro gdzieś mają. I taka gąbeczka, dyszkę kosztuje, czy tam 9 zł, już nie pamiętam. Środka nie ma wyciętego. Znaczy jest wycięty, tylko nie wyciśnięty. Ręce, kurde, brudne, muszę wytrzeć. No takie czyste, ładne gąbki, to szkoda brudzić. No i darmowa przesyłka, bo mówię, mam Smarta, tam chyba 40 zł trzeba było do przesyłki. No i co, no to gąbeczki powiedzmy niecałe dwie dyszki. Uszczelka filtra oleju, co jednak radzicie zmienić, żeby tak z jakiegoś powodu nagle olej nie zaczął ciec. Więc ta uszczelka 3 zł chyba kosztowała. No i żeby tam do darmowej przesyłki było, to sobie wziąłem jeszcze o to też kilkanaście złotych, 19, taki zestaw termokurczek. Ale tak później popatrzyłem, że 19 zł to jednak trochę przepłaciłem. No ale coś wziąłem, żeby było. To mi się zawsze przydaje, gdzieś tam jakaś instalacja, coś robić, to gdzieś to zawsze się przyda na różny przewód. Jedna gąbka. No i taki nagram dzisiaj filmik. Dzisiaj będziemy to zakładać, co... No taka poprawka trochę, nie? I pojedziemy jeszcze coś zrobić. Może macie to w tytule filmu podane, więc nie ma co tam ukrywać. Pojedziemy ziemniaki redlić. Raz były posadzone. Pasuje tutaj? Pasuje jak od tego. Proszę bardzo. Jedna gąbka. Bez żadnej podziałki, tak? Bez żadnej przedziałki. Jedna i druga zaraz. Tak patrzyłem w instrukcji, że są właśnie dwie gąbki. O, i pasuje. I od tego. Jeszcze dociśniemy tym. Olej widzę jeszcze czysty. Raptem dwie motogodziny zrobiłem. Wczoraj 2 godziny pryskania było.
No ta uszczelka, żeby dobrze tutaj się wpasowała. No i dobra, sprawa załatwiona. Gąbki te uszczelki siedzą. Teraz w filtrze oleju znowu uszczelkę poprawić i znowu, żeby uszczelkę wyjąć, to muszę odkręcić tego bąka, tę pokrywę tylko odkręcić. Ale muszę znowu 13 kluczem odkręcić zbiornik oleju wspomagania, płynu wspomagania. Potrzebny 24 jeszcze. I tak będę przynajmniej miał wszystko pewne zrobione. Czasami jednak wszystkiego się nie da spamiętać i dzięki waszej podpowiedzi, no widzicie, no dzięki, po prostu dzięki. Działa to w dwie strony, a wy też czasami możecie się coś dowiedzieć ciekawego ode mnie. Zawsze to jakaś taka współpraca w ten sposób może być nawiązana. Dobra. Ta uszczelka może być, tutaj nie ma dużego przetłoczenia, to nie ma dużego momentu do kręcenia. No ta uszczelka to tak była dobrze. No jednak stara uszczelka to nie było tak dobrze dociśnięte jak na nowej. Nawet kilka osób, no dobra, nie kilka osób, jedna osoba się tam dopominała, znaczy zaproponowała, nagraj odcinek z renówką, co tam się stało, jak to naprawiłeś. To teraz krótko odpowiem wam w międzyczasie. Otóż rozrusznik był do wymiany. Rozrusznik spalił bezpiecznik klemy plusowej. W autach francuskich jest taki bezpiecznik. W tych starszych jak ta renówka to nie tyle co bezpiecznik, co taka blaszka po prostu się przetopiła i przez to Po prostu przewód przetopiony był od ładowania i rozrusznika i dlatego to nie działało. Natomiast jak chciałem tak jakby pominąć ten bezpiecznik, połączyć, to się robiło zwarcie. Co się okazało, rozrusznik robił zwarcie. No po prostu jest do wymiany, nie? I on popalił te wszystkie bezpieczniki. No i zanim może ten bezpiecznik się spalił, to może ta stacyjka też ucierpiała, albo właśnie to ta stacyjka, nie wiem, gdzieś rozrusznik może... Trudno powiedzieć. No w każdym razie już jest to wszystko wymienione, naprawione. I co ciekawe, teraz oryginalny rozrusznik Valeo założyłem i tak inaczej pali. Tamten rozrusznik, co miałem, to nie wiem, jakiś Chińczyk był czy coś, jakiś taki, no już taki zajechany był. Teraz to pali jak taki samochód, a nie jak traktor. Bo wcześniej to tak trochę, mówię, odpalał jak traktor. O, i jest uszczelka. Stara od razu, cyk na nową. To samo, ten sam wymiar. W tej starej uszczelce to taki rowek był odciśnięty. A tu będzie na nowo mogło się ułożyć. Tylko jest mały problem. Trochę delikatnie za duża. Żeby się ona tu mi nie pozwijała. Jakoś tak trzeba na spokojnie ją ładnie powciskać. Kurde, wiatr wieje jakiś. Może header nie odfrunie. Dobra, uszczelka siedzi na swoim miejscu. Dokręcam tę pokrywkę i z Władkiem na razie temat będzie zakończony.
Tak, chciałbym, żeby był zakończony. Nie takie proste. Muszę zlikwidować wyciek oleju. Mam jeszcze gdzieś tam wyciek oleju, ale teraz nie mam na to czasu. Mówię, jadę w te ziemniaki, póki jeszcze sucho jest. Może padać deszcz. Chcę obsypać je, bo one są rozbronowane, żeby... No, ja to tak w tym roku jednak podjąłem próbę tylko... Gdzie ja klucz położyłem? Nie ma klucza. O, tu jest. Robię w tym roku tak, że bazuję na redleniu i rozbronowaniu i później na koniec to już też tylko redlenie, jak już ziemniaki wyjdą, a już powoli zaczynają wychodzić. Raz rozbronowałem te redliny. W tym roku nie stosuję środka doglebowego na chwasty, bo nie było na to warunków. Było sucho. Stwierdziłem, że w tym roku nie ma to większego sensu, a dla siebie jakby tam nawet trochę chwastów gdzieś później wyskoczyło, to nie ma być takie, wiecie, dla siebie, jak to się mówi, trochę ekologiczne. 4 ary, jak tam gdzieś większe ziele jakieś wyjdzie, to można nawet oplewić. Ważne, żeby tylko ta uszczelka... Dobra. Żeby gdzieś o metal nie zapierało, bo wtedy no wyleci ten olej. To mogę zakręcić. Dobra, trochę tu posprzątam. Tworzywa do tworzyw, karton do kartonów. Kartony to tego, to zostało. Takie gąbki niby do czegoś mogą się przydać. Pomyślę jeszcze, ewentualnie mi podpowiecie, do czego to może się przydać. Jeszcze tylko odpalić, czy wszystko chodzi tak jak trzeba. Czy olej nie będzie ciekł.
Dobra. Dobra, jest git, chodzi. Zobaczcie, są postępy. Blachę do headera dokupiłem, tego mojego, będę przerabiał, żeby było na otwory. Trochę rzeźby będzie, trochę będzie cięcia, spawania, ale jak zrobię, to będzie już, wiecie, przeczepiać na szybko, a nie skręcanie na śruby. A, to renówkę. Zobaczcie, jak odpala teraz. Zupełnie inaczej, od razu cyk i odpala. Ono w ogóle miało już problem zimą z odpalaniem. Kiedyś jak tylko -5 się złapało temperaturka, to od razu był problem. A teraz zobaczymy. Na razie no, nowy rozrusznik to kręci. Klimę ostatnio nabijałem. 650 gramów czynnika wchodzi. Stary obsypnik. On ma trochę ramę skrzywioną i on źle obsypuje. Ale do tej pory wystarczał. Jakoś tam będzie sobie radził. W zeszłym roku na przykład robiłem inaczej trochę te ziemniaki. Ziemniaków nie redliłem, nie rozbronowywałem, tylko środkiem doglebowym, bokserem wziąłem. I było tak zabezpieczone to od chwastów. Natomiast był problem, bo później te redliny się mi trochę gdzieś rozsypały i na wierzchu były ziemniaki, było dużo zielonych ziemniaków. Także to dobrze i niedobrze. Chociaż w ziemniakach można teraz zrobić tak, bo ich jeszcze, powiedzmy, jak już są na wierzchu niektóre. Kurde, drzwi zamknięte.
Pod tym turem to chodzenie. Chociaż bez obciążenia to tam raczej nie puści. Dobra, tak zostawię. Aha. Nie zabezpieczę. Dobra, daleko nie jadę. Ale wieje. Aż wiatraczek sam się kręci od tego wiatru. Tu rozluźnić trzeba na tych łańcuchach, żeby ono sobie swobodnie szło. A nie, że jak ciągnikiem gdzieś przodem trochę skręcę, to zaraz pociągnie mi te redełka. Kurczę dynie, ja mam tu posiane. Już boby zaczynają wychodzić. No tak, tu jest. O, tu wychodzi.
Tu coś nie ma. No te dynie siane to tak siewnikiem do kukurydzy to tak to z nimi jest. Nie no, tu dopiero jest, gdzieś przerwa była. Tu trzy gdzieś obok. Nie, ale ogólnie są. Dynia ma to do siebie, że się rozciąga, ale jak duże przerwy są jako takie, no to też nie powinno być. A nie, tu wychodzi jeszcze. Ja też jak palcem tym grzebię, to nie muszę, nie zawsze znajdę, bo ona gdzieś może... No, ale zobaczcie, jak sucho jest. No, za 4 cm warstwa to nie ma nic wilgoci na tym piachu. Mogło też ziarko nie dostać wilgoci, no nie ma deszczu, no. Jeszcze wychodzą, na razie nie będę oceniał, ale bywało lepiej z tą dynią. Ale nic nie pada i chwasty nie wychodzą. Sucho jest. Rozbronowane, no wiadomo, te małe chwaściki czy coś tam wychodzą jakieś. O, ziemniaki, zobaczcie, tu już się pojawiają, rosną. Ja to obsypię. Taka teoria, że jak ja to obsypię, to deszcz, który ewentualnie spadnie, bo ma padać, to trochę rozmyje te redliny. Trochę rozmyje te redliny i później będzie znowu czym jeszcze raz redlić. A jak nie będzie padać, to najwyżej jeszcze znowu raz bronami przejadę za tydzień. Tak żeby jak najwięcej chwastów w małej fazie po prostu zlikwidować to mechanicznie. No i dobra, jedziemy.
W dwie strony przejadę tymi samymi radełkami, bo wiecie, jeden gdzieś krzywo idzie, to zawsze to w jedną stronę, w drugą stronę to będzie obredlone, nie ma tego dużo. To już nie mówmy tu o jakichś kosztach, bo to i tak taka hobbystyczna uprawa. Najciekawsze jest w tym wszystkim to, że te hobbystyczne ziemniaki to kopię kombajnem. Tu od brzegu to nawet trochę perzu jest. No niestety, jeden rządek z perzem będzie. Może jakimś, no jednoliścienny będę pryskał tutaj. Dobra, ziemniaki obredlone. Mówię, ten sprzęt to już jest wiekowy. Na te, jak on wygląda, to powiedzmy, że radzi sobie średnio, ale na te potrzeby moje wystarczy. Zobaczcie, nawet o ten jak jest krzywo, tu wyżej, tu niżej. No, każde redło inaczej jest ustawione. Próbowałem kiedyś coś z tym robić, coś modziłem, coś sprężyny zmieniałem, coś tam kombinowałem. No i ostatecznie zobaczyłem, że po prostu ta rama jest krzywa i no te mocowania, to wszystko już jest, po prostu nadaje się na złom. Swoje już przepracowało. Dobra, tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, na razie wam i cześć.